Już jest, już z tunelu wychodzą nasi sportowcy, wracają z olimpiady. A nie, z tego co widzę, to chyba jednak pierwsi idą działacze.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam panu bardzo serdecznie, może...
Oj, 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 nie, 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 nie.
Nie, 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 spadamy, spadamy.
Panowie, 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 proszę bardzo, bo widzę, że jesteście działaczami sportowymi. E, Proszę powiedzieć, jakie związki reprezentujecie?
Proszę pana, ja reprezentuję Polski Związek Sze, Szemrerka, a kolega to siedzi w pedałach.
E, koralstwo.
Witam panu.
Zbyszek, la la, Zbyszek, o Zbyszek, Zbyszek, Zbyszek.
A, a przepraszam bardzo, a pan jaki związek sportowy?
Trochę tu, trochę tu, no.
A pan to w ogóle z jakiej jest telewizji?
Telewizja Polska.
Polska biało-czerwonie, Polska!
Staszek, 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 wy, wywiadu udzielamy. Cichutko, cichutko. Ja
Dobrze.
O! Piękny przewrót zrobił, widać. Wysportowany chłopak jest. Powinien występować w jakiejś dyscyplinie.
No, no, dobrze, panowie, bo ja tutaj chciałem do was zagadać, zanim pojawią się nasi sportowcy, prawda?
w, bre, w, w breakdance'ie. E, nie, nie pojawią się.
To, to znaczy?
Sportowcy wracają autobusem.
Jak, jak autobusem, no?
No, proszę pana, no nie każdego polskiego sportowca stać, żeby wracał prywatnym sobie samochodem.
No, jakby paliwo było po pięć dziewiętnaście, to może...
Ale jak to panowie chcecie powiedzieć, że sportowcy nie wrócili samolotem oficjalnym?
A zasłużyli? Proszę pana, pan szuka jakby wszyscy jakiejś taniej sensacji. A u nas w związkach nic nie jest tanie.
No, no, do, do, dobrze, proszę pana, ale może ten dorobek jakoś skomentujecie, no tylko dziesięć medali.
O, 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 o.
O, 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 o.
I znowu przekłamania.
Tak.
Proszę pana, medali było dużo więcej, proszę nie kłamać.
Jak więcej medali było?
Samych siatkarzy jest trzynastu.
To, to chłopie, to jest...
No dobrze, ale zostawmy akurat te związki, gdzie jest e, spokój i porządek. Ale czy pan, jako tutaj przedstawiciel Związku Kolarskiego, nie ma... Nie ma sobie nic do zarzucenia?
Proszę pana, a czy to ja na tym rowerze jechałem? Człowieku, ja nawet nie, nie umiem jeździć na rowerze.
Zbyszek!
Co?
Zbyszek! Nie, nie mam telefonu! Portfele, portfele, portfele zgubiłem. Nie mam torby, Zbyszek, nie mam torby! Nie mam rzeczy!
Staszek! Staszek, ty to wszystko zgubiłeś już w samolocie do Paryża.
A, no to dobrze. No wiesz, bo myślałem, że zgubiłem, nie?
Dobrze, e, panowie, no ale sportowcy narzekali na warunki. Panowie też spali na kartonowych łóżkach?
Proszę pana, spaliśmy na takich łóżkach, jakie były
Tak.
w Hiltonie.
To panowie nie spali w wiosce, tak?
Proszę pana, tam w wiosce rozdali trzysta tysięcy prezerwatyw. Przecież ja tego nie mogłem pokazać całej mojej rodzinie.
To pan tam był z całą rodziną?
Babki nie było. Bo ona mieszka w Stanach, powiedziała, że ma za daleko do Paryża. Ale w Los Angeles już będzie.
Zbyszek!
Co jest się?
Zbyszek, zegarka nie mam.
Co?
Zgubiłem ze, ze, Lore, Loreksa miałem, rozumiesz? No widzisz tu jakiś zegarek?
Nie widzę.
No!
Ja.
To dobrze. To dobrze, bo myślałem, że zgubiłem, nie?
Nie.
Panowie, panowie, ja przepraszam bardzo, ale z tego, co ja obserwuję, to może czas na jakieś zmiany w związkach, no.
A z tego, co ja obserwuję, proszę pana, to jest w związkach bardzo wszystko idealnie.
Jest super.
No a co trzeba by należało zmienić?
Proszę pana, sportowców.
Ja przepraszam bardzo, no ale sportowcy to akurat nas narzekali na panów, że nie dostarczyliście im sprzętu.
Zbyszek!
My jako związki, proszę pana, nie mamy sobie nic do zarzucenia, ponieważ my sportowcom nie daliśmy żadnego sprzętu. Na co narzekają?
Właśnie.
Dobrze, panowie...
Co jest? Trzym, trzymaj się.
Dziurę mam!
Przecież... Przecież...
O!
I nawet...
Ojej!
Jezus, widzę...
Widzę, widzę logo olimpiady!
Zbyszek,
Ha, halo.
Co jest?
a my dostanie, dostaniemy ten wywiad do autoryzacji? Bo czuję, że jestem przedstawiony w złym świetle, wiesz?
Powiem ci, Zbyszek, nie czuję tego.
Ale panowie, ten wywiad jest na żywo.
Oj, dziękujemy bardzo.
Do widzenia. Bardzo.
Widzicie, panowie? Ja wam wczoraj już mówiłem. Dwa, trzy medale więcej byśmy zdobyli i nikt by się do nas nie przypierdolił.